Szanowni Państwo, potrzeba prostej komunikacji nie jest niczym nowym. Winston Churchill już w latach 40. prosił, aby notatki służbowe były krótkie i treściwe. Potem były lata 60. i 80., kiedy powstawały korporacje, a prosty język stał się dla nich skutecznym narzędziem, aby osiągać cele biznesowe. Trochę inaczej było w urzędach, tu panował trudny język, ale my staramy się to zmienić. Ministerstwo Funduszy i Polityki Regionalnej jest autorem inicjatywy dotyczącej upraszczania komunikacji. Czy wiedzą Państwo, że dziś, 13 października, obchodzimy International Plain Language Day, czyli Międzynarodowy Dzień Prostego Języka? Amerykanie mówią power language, a Szwedzi język klarowny. W Polsce idea prostego języka gości od ponad dekady. W naszym ministerstwie 11 lat temu zleciliśmy językoznawcom z Uniwersytetu Wrocławskiego analizę języka funduszy europejskich. Dbamy o to, aby ich zalecenia były wprowadzane w życie. Ale prosty język, czyli właściwie jaki? To styl pisania, który jest konkretny, treściwy i przejrzysty. Tekst w prostym języku ma strukturę słowa i układ graficzny, który pomagają odbiorcom łatwo znaleźć potrzebne informacje i zrozumieć je i zrobić z nich użytek. Prosty język zwiększa skuteczność komunikacji, buduje zaufanie do urzędów, ma być zrozumiały dla każdego. Takie są cele prostego języka. W ministerstwie upowszechniamy te standardy, zachęcamy urzędników, aby pisali z myślą o odbiorcy, stosowali krótkie zdania, wyjaśniali trudne, specjalistyczne pojęcia. Z naszymi działaniami wychodzimy również na zewnątrz. W październiku 2018 roku kilkanaście polskich urzędów podpisało deklarację na rzecz prostego języka. W ciągu kilku lat do porozumienia dołączyło aż blisko 40 instytucji. Polskie urzędy chcą upraszczać swoją komunikację, chcą być przyjazne i dostępne. Chciałbym przekonać specjalistów od funduszy europejskich i każdego urzędnika, że nawet trudne teksty urzędowe, prawnicze, specjalistyczne można dopasować do odbiorcy, można przygotować je zgodnie z zasadami prostego języka. Zyskamy czas, usprawnimy przepływ informacji, zbudujemy szacunek naszego odbiorcy. Zrozumiała komunikacja to prawo, a nie przywilej. Dbajmy, aby każdy miał równy dostęp do informacji, a trudny język nie może być tego przeszkodą. Wspólnie świętujmy Międzynarodowy Dzień Prostego Języka, a prosty język niech będzie naszym nowym standardem.